Siemanko, z tej strony Gałek, a dzisiaj zagramy sobie w oddziały w Fortnite. Ze mną jest Klauso, Samar
Siema.
Dzień dobry, dzień dobry.
i Dexo.
Siema, siema.
Także, no co, pierwszy taki odcinek u mnie na kanale będzie, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli jeszcze nie zrobiliście tego, to polecam zasubskrybować mój kanał. Gdzieś tutaj za moim palcem będzie latał przycisk. Możecie też zostawić dzwoneczek i łapkę w górę oraz napisać komentarz, a przypnę wam serduszko. Weźcie znaczniki, chłopaki, jak możecie.
Za chwilę.
Na chwilę
Ile dziennie gracie?
No, nie ma co powiedzieć. Zależy. Wczoraj grałem z 5 godzin.
<laughs> Chłopy. Nie macie co w życiu robić, nie?
Nie, po prostu nie mam innych gier.
Dobra, najgorsza pompa. Zaraz mnie pewnie...
A skąd masz glow? Jaką masz? Masz, może się zamienić, masz.
Dobra, gdzie są typy? Halo.
Mogę tego sztuca?
Już widzę.
A też dawaj się podjeżdżamy. Jeden jest w domku.
O nie! Halo! To jakiś bot jest jakby. Ale nie.
Jestem z powrotem.
Okej. Ale mis.
Ej, dobra, on ma 1 HP, 1 HP ma. Ale z tym botem. Zemki mnie porobił. Dawaj go ktoś Samar albo ktoś, żeby mnie nie dobił.
Kto cię porobił?
Ja. On ma 1 HP, to jest jakiś bot. Się ruszać nie potrafi. No są 2 razy 46.
XD.
Mówiłem? Pomóż. Weź sama wróć.
Jeszcze są gdzieś.
Ej, ulecz mnie ktoś, bo zaraz dednę.
Serio?
Okej.
Chłopaki.
Samar 10, 9. Lecz, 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 lecz! 2 HP. Jezu, jaki fart.
Spokojnie, luzik.
<laughs> Ta, fart.
Tu macie apteczkę.
Ja mam.
Boże, te... Ja nie wiem, co...
Te marudery to są za OG.
Co tu się dzieje? A, zaraz umrę! Od marudera. Dobra, nie, żartowałem, zabiłem ich wszystkich.
Nice.
Mam 6 małych kewów, jak coś.
Weź. A ja bym potrzebował ammo do shootera, masz? Dawaj.
Mam 52.
Bierzesz te? Poty?
Masz, masz, masz. Mogę wziąć, bo i tak apteczkę teraz używam, nie?
Dobra, masz tą.
Ej, daj ktoś ammo do sztucera.
Ja już nie mam, jak dałem temu.
A nie mam. Ja mam 20.
Ma ktoś ammo do pompy? Chłopy.
No ja mam, masz.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Ja bym tylko pompę szybko przygarnął, by było jakieś.
Ej, dobra, trzeba byłoby macy trochę ten
No.
pofarmić.
Haka mamy.
Leży drugi.
Zabiliście wszystkich?
Brawo. Ja zabiłem dwóch.
To nieźle, chłopy, nieźle.
Leży.
Znaczy miałem do pompy?
Ale jestem bambikiem. Ja mam 26 tylko.
No dawajcie, walimy ich.
No.
Mój aim jest zabójczy.
Minus 105 ten gruby. Dobra, leżą.
Leżą.
Typy.
Gdzie?
Rak.
Obity. Leży.
Idę pomóc.
Leży, leży. Po co budujesz, Samar?
Tyle już?
Bo lód, lód, lód.
Nie! Ruszył się akurat. Znowu się ruszył.
Chodźcie, podjeżdżamy.
Ale jestem słaby. Ej, jeszcze ty... Z górki jeszcze. Z górki jeszcze, no. Jeszcze z górki plecy mamy, chłopaki. Dostał! Leży.
Ale ty...
Leży.
Brawo, brawo. Dawaj, Gaj. Go. O, dawaj.
Jest, leży.
Brawo!
Mityczna beczka.
Nie?
No nie wypiłem.
Dobra, na
Jeszcze jeden.
Brawo.
Leży jeden. Ty też zabiłeś?
Dobra, łatwo.
Dobra. Ze skałą. Dobra, idę go z strefy wybić.
Dostał chłop łeb.
Dobrze.
Zostaw go, zostaw, zostaw! No, Gałek!
Essa. <laughs> Sorry, musiałem.
A ty jesteś... O, ale on to nie chciał go wybić ze strefy, musiał zabić normalnie. Dobra, gotowość, dawajcie drugiego imprezę.
Ale Klauso nie grasz, tak?
Nie, ja jeszcze nie gram.
A, no to dawać, dawać, dawać.
Ile fragów? Ja 7.
Ja miałem 8 bodajże.
Ale tylko
Za pierwszym podejściem, powiedz.
Co mówisz, Klauso?
czy pamiętasz ósmy sezon, jak graliśmy razem?
No. Fajnie by było, jakbyś trochę głośniej mówił.
Bo maruderzy.
No właśnie.
Boże, to poza...
Ale ci maruderzy są useless. Proszę mnie nie zapraszać podczas gdy nagrywam odcinek. Dzięki. Aha, stamtąd. Leży. Leży.
Kurde, dwóch botów spotkał.
To są boty? Leżą.
On nie widzisz, jak grają?
Ale w sumie...
Popsuł sobie snajperkę, chodź do niego, dawajcie do łódki. Nie lutuj gałek, chodź.
To są typy.
No to...
Szalej, Samar!
Szybciej się info daje, Klauso. Gdzieś tu jest, no blisko.
Jak ktoś
Leży.
10, 8, proszę.
Dobra. Boże, ja z tej pompy nie potrafię.
8.
Samar, czemu ty się w ogóle nie odzywasz? Jak grać z takim kimś, kto się nie odzywa, XD?
A wiecie, czemu my cały czas botów mamy? Bo Klaus gra na telefonie.
Nie, no co ty?
Tak, zobaczysz, na Twina nie zaliczy.
Aha, to był jeden gościu? Co jest? Boże, Samar.
O, rakiety. O, gałek, proszę.
Leży. Typy u mnie. Help.
Błagam.
Leżę, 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 leżę. Dobija, no.
No i laser
O.
Ale dobił się.
dostałem.
Dobij, dobij. Dobij, dobij, o, dobrze. Dobrze, Crispin.
Minus 29.
Oni się nie ruszają, Samar, jak ty ich nie trafiałeś?
Dobra, cicho. Mam hakę.
A on ma P90.
Krak.
Leży, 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 dostał snajperkę.
Dobra.
Dwóch na dwóch.
Summer.
Tu jest, tu, tu, tu. O, tam dostałem. Jeden nie ma kała, jeden nie ma kała. Masz poty, masz poty?
Oj, krak. Masakra jest jakaś.
Leży, leży.
Ale ci chłop wybombił. Pomóż mu, Dexo.
Idę właśnie.
Nice, chłopaki, nice.
Leży, łatwo.
Dwa winy pod rząd.
2 minuty pod rząd, pozdro, łatwo, łatwo.
W pierwszym 8 fragów, w tym 7.
Wszyscy mieli low.
Nice, ładnie, ładnie.
Nie no, krak.
Dobra, tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nagraliśmy dla was dwie gierki. Mam nadzieję, że jakoś fajnie uda to się zmontować. Jeszcze raz bardzo proszę o zostawienie subskrypcji oraz łapki w górę, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, ze mną dzisiaj był Kryspin,
Witam, witam, do widzenia panom i paniom i widzom i
był Dexo
Siema, siema,
wszystkim.
i był Klauso.
pozdrawiam.
No, siemka, siemka.
No, także trzymajcie się.